Niestety zapadalność na cukrzycę wzrasta. W Polsce choruje na ponad trzy miliony, u dzieci to jest ponad dwadzieścia tysięcy. W ciągu ostatnich lat zapadalność na cukrzycę w populacji pediatrycznej wzros-, wzrosła w ciągu czterdziestu lat aż dziesięciokrotnie. Wiemy też, że cukrzyca powoduje skrócenie życia o dwanaście lat, dlatego też bardzo ważne jest, żeby odzyskać tą długość życia, aby pacjent z cukrzycą żył tak samo długo jak pacjent bez cukrzycy. Ale żeby to tak się stało, powinniśmy bardzo mocno w-, naciskać na prewencję. Jeżeli już cukrzyca jest, to bardzo dobrze leczyć, a później ją mo-, monitorować to leczenie. W jaki sposób prewencję? Prewencję rozpoznawać cukrzycę jak na najwcześniejszym etapie. Jeśli chodzi o cukrzycę typu pierwszego, bardzo ważne są badania przesiewowe w kierunku cukrzycy typu pierwszego. Mamy nadzieję, że też niedługo, em, będą one w, w Polsce. Śladem, em, badanie lipidogramu w kierunku hipercholesterolemii rodzinnej w, w czasie bilansu sześciolatka, bo mamy od pierwszego maja właśnie wejdzie taki program, e, żeby wykrywać jak najszybciej hipercholesterolemię rodzinną, która występuje jeden na dwieście, e, dzieci. Tak samo chcemy wykrywać ba-, na wczesnym etapie cukrzycy typu pierwszego, aby w jakiś sposób wprowadzać interwencje i zapobiegać kwasicy ketonowej w momencie rozpoznania cukrzycy. Tak jak wspomniałam, bardzo ważne jest też, jeżeli już rozpoznamy cukrzycę, to włączenie jak najlepszego leczenia. E, W populacji pediatrycznej mamy coraz większy dostęp do, e, wyrobów medycznych i nowoczesnych technologii, pompy insulinowe, systemy ciągłego monitorowania glikemii, które pozwalają osiągnąć poziomy glikemii jak u osób, e, zdrowych. To daje prewencję rozwoju późnych, e, powikłań, em, no niemal w stu procentach. My już widzimy, że wprowadzając nowoczesne technologie systemu ciągłego monitorowania glikemii od dwa tysiące dziewiętnastego roku już i osób dorosłych, ilość zwolnień, absencji w szkole, w, w pracy, e, czy też ilości rent zmniejszyła się aż o dwadzieścia procent. Również nowoczesne leki, inkretyny, m, e, flozyny, które są wprowadzane na wczesnym etapie rozpoznania cukrzycy typu drugiego, dały wymierne, e, wymierne, e, po-, wymierny pożytek. No i bardzo ważne jest później monitorowanie, czyli cyfryzacja, nowoczesne technologie pozwalają na uzyskanie tych wszystkich wyników badań, czyli wyników poziomu glikemii i e, wskaźników, które mówią o dobrym wyrównaniu cukrzycy, czyli pokaże nam to jednocześnie, że, e, leczymy bardzo dobrze i że są efekty. Dlatego też, em, nawet dosyć duże inwestycje, takie, mm, wprowadzanie tych nowoczesnych wyrobów kosztowo, e, one mimo wszystko zwrócą się. Już teraz wiemy, że zainwestowanie w wyroby medyczne, e, pompy insulinowe w ciągu dwóch, trzech lat, e, pacjent pozostawia już w systemie, em, finanse. E, I to warto w to jak najbardziej inwestować, ponieważ wydatki na cukrzycę czy na po-, na leczenie to jest ponad trzy miliardy, ale na powikłania również, e, powyżej, e, trzech miliardów. E, I co jeszcze bardzo ważne? Ważne jest również to, żeby wprowadzać jak najlepszy model organizacji, e, leczenia, zmniejszyć ilość hospitalizacji w ramach tej odwróconej piramidy świadczeń i też wprowadzenia zespołów, em, edukacyjno-terapeutycznych, czyli porady edukacyjne, dietetyczne, psychologiczne, aby odciążyć system i lekarzy od leczenia.